Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Julian?
Ja do Jurka się pouczyć.
W sobotę?
No.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Kubuś mus to jest to! Więcej owoców, bo większe próbki ma. Bez dodatku cukru. Aha. Złap za uszy mus. Owoców większa porcja i już.
Prościej się już nie da. Musy Kubuś. Porcja owoców to mus.
Jest tak miło, ale na mnie już czas, pora spać.
A ja tu szybko nie zasnę, ostatnio w ogóle kiepsko śpię.
Pozytywny sen, proszę. Positivum Sen, to ci jest potrzebne.
Positivum Sen zawiera melatoninę i naturalne składniki ułatwiające zasypianie i spokojny sen przez całą noc.
O, miło ci widzieć taką wyspaną.
Tak, wieczorem kupiłam w aptece 30 tabletek Positivum Sen za dosłownie kilka złotych.
Jasne, nie mogłaś przespać takiej okazji.
Positivum Sen. Oszczędź sobie nieprzespanych nocy.
O, karkóweczka.
Nie, dla psa kiełbasa. Tata musi uważać na wątrobę.
To może ciasto mojej roboty.
Zapomnij. Dba o poziom cukru.
Tacie potrzebny jest Proliver Diabeto. Proliver Diabeto znakomicie wspiera pracę wątroby i zawiera wyciąg z morwy białej, korzystnie wpływający na właściwy poziom cukru.
Przecież Artur jest dietetykiem, wie co mówi.
Teraz już mam Proliver Diabeto, czyli mogę się poczęstować.
Proliver Diabeto. Zdrowa wątroba i prawidłowy poziom cukru.
Często jemy za dużo. Wtedy czujemy się ciężko. Za szybko, co powoduje gazy. Lub zbyt późno, a to wywołuje uczucie pełności. Czasami trudno to zmienić, ale łatwo sięgnąć po Trawisto. Tabletki Trawisto wspomagają trawienie, eliminację nadmiaru gazów oraz prawidłowe funkcjonowanie przewodu pokarmowego. Trawisto i trawisz to. Jeśli dodatkowo chcesz zadbać o linię, wypróbuj Trawisto Slim.
Gdy potrzeba kasy, wtedy mówię Wonga. Sam wybieram jaki, kiedy odda. Wonga.
Suwam teraz przelew, zaraz to jest Wonga.
Wyjść na prostą, da się prosta Wonga, mówię ci.
Teraz pożyczka na chwilę, nawet do 8000 zł.
Proste, że Wonga.
Olej nasz tłoczymy z rzepaku polskiego.
Podkreślamy.
Z rzepaku polskiego. Kto stosuje w kuchni, nie zna nic lepszego. Użyj kujawskiego z tłoczenia pierwszego. Nie masz w kuchni nic lepszego.
Wystarczy otworzyć paczkę i masz w domu restaurację Lubella.
Wygraj 100 tysięcy złotych albo neon z twoim imieniem. Weź udział w loterii na restauracjalubella.pl.
Łukasz ma 40 lat. Uwielbia eksperymentować z nowymi potrawami. Bardzo dba o jakość, ale ceni też ilość.
Dlatego wybiera Foxy Tornado, bo przeczytał, że jedna rolka zawiera aż 1 kg wyjątkowo wytrzymałego trzywarstwowego papieru. Jest odpowiedni do wszystkiego, a papier pochodzi z lasów zarządzanych w sposób zrównoważony. Foxy. Powód jest napisany na etykiecie. Warto ją przeczytać.
Jak boli, to znaczy, że żyjesz.
Jak nie boli, to znaczy, że żyjesz lepiej.
Goździkowa przypomina, na różne bóle etopiryna. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Łupież wciąż wraca i wraca, a ty jesteś bezsilna? Zmień to z szamponem Pirolam, który jako jedyny ma unikalną formułę aż 3 składników przeciwłupieżowych. Przywraca równowagę mikrobiomu skóry głowy i zatrzymuje nawroty łupieżu. Szampon Pirolam. Zadbaj o mikrobiom, by łupież nie wracał.
Stokrotka.
Płyn Mil tylko za 1 grosz przy zakupach za minimum 100 zł. A z aplikacją filet z piersi kurczaka jedynie 17,99 za kilogram i ziemniaki złoty 49 za kilogram.
Stokrotka.
To matka natura. Wie, że natura dobrze służy nam i naszej skórze, gdy potrzebuje ukojenia. Dlatego w domowej apteczce dobrze mieć Linomag. Jedyny lek z naturalnym olejem lnianym na różne problemy skórne. Linomag to lecznicza moc oleju lnianego z kwasami omega-3 i omega-6, które regenerują skórę i chronią przed wysuszeniem. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ból, pieczenie, swędzenie w tych okolicach to często pierwsze objawy hemoroidów. Nie lekceważ ich, bo choroba może się rozwinąć. Od razu zastosuj Proktohemolan o podwójnym działaniu. Proktohemolan szybko znieczula i przynosi ulgę nawet w silnym bólu, a jednocześnie leczy hemoroidy poprzez wzmacnianie żył i przyspieszenie gojenia ran. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Proktohemolan. Bez hemoroidów szybko i na długo.
Łowić sos, gdy nie chcą jeść warzyw, ty sprawisz, że chcą.
Każdy słoik sosu Łowicz jest wypełniony warzywami aż po brzegi. Tak się warzywa je.
Łowicz sos!
Za prawidłowe i ostre widzenie odpowiada plamka żółta wokół. Jej głównym składnikiem jest luteina. Dlatego niezbędne jest regularne dostarczanie luteiny do organizmu, aby utrzymać jej prawidłowy poziom. Polecam Państwu coś, co sama stosuję. Maxiluten. Maxiluten zawiera wysoką dawkę luteiny, aż 24 mg oraz składniki wspierające prawidłowe widzenie, cynk i wyciąg z róży stulistnej. Moim zdaniem Maxiluten to najlepszy wybór dla wsparcia zdrowia oczu.
Maxiluten, numer 1 wśród tabletek z luteiną.
Dzisiaj, drodzy Państwo, piątnicki sposób na mały, smaczny posiłek z truskawkami. Weź serek wiejski, dodaj pyszniutkich owoców. Gotowe. Najlepsze serki z owocami to z Piątnicy, no bo skąd?
Na program zaprasza sponsor. Producent jogurtu z probiotykami Activia.
Sponsorem programu jest dystrybutor leku Fervex na objawy grypy i przeziębienia.
Sponsorem programu jest producent leku na ostry ból Ibum Supermax.